Czy emeryci w Polsce naprawdę mogą liczyć na lepsze jutro? Dzisiaj na tapecie mamy niesamowicie ważny temat, który z pewnością wzbudzi emocje. Rząd podjął decyzję o wprowadzeniu dodatkowej waloryzacji emerytur. Ale co to właściwie oznacza dla emerytów? I jak wpłynie na ich codzienne życie? Od lat emeryci w Polsce borykają się z problemami finansowymi, zmagając się z rosnącymi kosztami życia. A teraz, kiedy zapowiedziano dodatkową waloryzację, wielu z nich zaczyna mieć nadzieję na poprawę swojej sytuacji. Przez wiele lat widzieliśmy, jak emerytury nie nadążały za inflacją, a ceny podstawowych produktów rosły w zastraszającym tempie. W końcu coś ma się zmienić. Ale czy ta decyzja rządu rzeczywiście rozwiąże problem ubóstwa wśród seniorów? Czy dodatkowa waloryzacja wystarczy, by emeryci poczuli prawdziwą ulgę? Może to dopiero początek większych reform, które pozwolą wreszcie poprawić standard życia osób, które całe życie pracowały na dobrobyt innych. W naszym dzisiejszym materiale przyjrzymy się tej szokującej decyzji z bliska. Zastanowimy się, co naprawdę oznacza dla emerytów w Polsce i jak ta zmiana może wpłynąć na ich codzienne funkcjonowanie. Będziemy też mówić o tym, co jeszcze może zrobić rząd, aby pomóc seniorom i poprawić ich sytuację finansową. Przygotujcie się na prawdziwą dawkę informacji, które mogą zmienić wasze spojrzenie na temat emerytur w Polsce. To może być jedna z najważniejszych decyzji, które wpłyną na przyszłość naszych seniorów. Zostańcie z nami do końca, bo w tym materiale znajdziecie odpowiedzi na pytania, które nurtują wszystkich emerytów w kraju. Czy to początek lepszej przyszłości, czy tylko kolejna obietnica? Przekonajcie się sami. Jak to się stało, że rząd, który przez lata był krytykowany za niedostateczne wsparcie emerytów, postanowił wprowadzić dodatkową waloryzację emerytur? To pytanie, które zadaje sobie każdy, kto choć raz zastanawiał się, jak bardzo inflacja i rosnące ceny odbijają się na kieszeni seniorów. Dodatkowa waloryzacja emerytur, która była szeroko komentowana, stała się jednym z najbardziej gorących tematów politycznych w Polsce. Z jednej strony mamy obietnicę poprawy sytuacji finansowej seniorów, z drugiej zaś pojawiają się pytania o to, czy to wystarczy, by rzeczywiście poprawić ich życie. A jak to wygląda w praktyce? Dodatkowa waloryzacja, która została zapowiedziana przez rząd, to tak naprawdę próba odpowiedzi na rosnące niezadowolenie emerytów, którzy od lat zmagali się z realnymi problemami finansowymi. Ceny podstawowych artykułów spożywczych, energii, a także usług zdrowotnych poszybowały w górę, podczas gdy emerytury, mimo pewnych waloryzacji, pozostawały wciąż na poziomie, który nie pozwalał na komfortowe życie. Wielu seniorów zmuszeni było do rezygnowania z podstawowych przyjemności i luksusów, takich jak wyjścia do kina, czy nawet częstsze wizyty u lekarza.
W tej sytuacji każda decyzja rządu dotycząca emerytur była odbierana jako swego rodzaju test, czy w końcu politycy zrozumieli, jak poważny jest problem. Wprowadzenie dodatkowej waloryzacji, z pewnością, jest krokiem w stronę poprawy sytuacji finansowej emerytów. Jednak czy to wystarczy, by emeryci poczuli, że państwo naprawdę dba o ich dobrobyt? Oczywiście, każdy dodatkowy grosz w portfelu seniorów to ogromne wsparcie, ale musimy pamiętać, że rosnące ceny nadal stanowią poważne wyzwanie. Dlatego warto zastanowić się, co ta zmiana oznacza dla przyszłości emerytur w Polsce i czy jest to tylko chwilowe rozwiązanie problemu. Czym więc dokładnie jest dodatkowa waloryzacja emerytur, którą wprowadza rząd? W skrócie, chodzi o podwyżkę świadczeń emerytalnych, która jest wyższa niż dotychczasowe waloryzacje. Waloryzacja ma na celu dostosowanie wysokości emerytur do realnych kosztów życia, które, jak wiemy, rosną w bardzo szybkim tempie. Chodzi o to, by emeryci nie czuli się, jakby ich dochody rosły wolniej niż ceny, które są coraz bardziej dotkliwe. Takie działania, chociaż cieszą, budzą także pytania, czy to rzeczywiście wystarczy? Rząd zapowiedział, że podwyżki emerytur mają być wyższe, co oznacza, że wielu seniorów może liczyć na wyższe świadczenia już wkrótce. Dla wielu z nich to z pewnością dobra wiadomość, ponieważ dodatkowy zastrzyk gotówki pozwoli im na poprawę jakości życia. Jednak musimy zastanowić się, na ile te podwyżki będą w stanie zrównoważyć rosnącą inflację i ceny. Biorąc pod uwagę, jak dynamicznie zmienia się sytuacja gospodarcza, nie ma pewności, czy nawet podwyższone emerytury pozwolą seniorom na normalne funkcjonowanie. Chociaż to krok w dobrym kierunku, to nadal istnieje wiele niewiadomych, które mogą wpłynąć na rzeczywisty efekt tej decyzji. Oczywiście, nie wszyscy są przekonani, że dodatkowa waloryzacja to wystarczający sposób na rozwiązanie problemów seniorów. Nie brakuje głosów, które twierdzą, że choć decyzja rządu jest krokiem w stronę poprawy, to wymaga ona dalszych działań. Istnieją obawy, że waloryzacja nie będzie w stanie zniwelować wszystkich negatywnych skutków inflacji, szczególnie jeśli ta będzie się utrzymywać na wysokim poziomie. Kolejną kwestią, którą warto poruszyć, jest to, jak często będą wprowadzane takie podwyżki. Zwiększenie świadczeń raz na jakiś czas nie rozwiąże problemów na dłuższą metę, jeśli ceny nadal będą rosły w tempie, które nie nadąża za wzrostem emerytur. Dodatkowa waloryzacja to także temat, który może budzić kontrowersje wśród młodszych pokoleń. W końcu, to właśnie z ich podatków finansowane są świadczenia emerytalne, a nie każdy młody człowiek jest przekonany, że emeryci powinni dostawać jeszcze większe podwyżki. To naturalna reakcja w sytuacji, gdy młodsze osoby nie zawsze czują, że system emerytalny jest stabilny i sprawiedliwy. Dla nich wzrost emerytur może oznaczać konieczność wyższych składek, które wpłyną na ich własną przyszłość finansową. Warto zauważyć, że w Polsce dyskusja o systemie emerytalnym i jego reformie to temat, który wraca jak bumerang i budzi duże emocje.
Z drugiej strony, nie sposób ignorować faktu, że emeryci, którzy przez całe życie pracowali na dobrobyt innych, zasługują na wsparcie, które pozwoli im godnie żyć. W końcu, wielu seniorów przechodzi teraz przez trudny okres, kiedy ich oszczędności topnieją, a koszt życia staje się coraz bardziej dotkliwy. Każdy dodatkowy grosz jest na wagę złota, szczególnie dla tych, którzy nie mają innych źródeł dochodu i nie mogą sobie pozwolić na luksusy. Takie osoby często decydują się na oszczędności, które wcale nie są łatwe do utrzymania w obliczu wzrastających cen. A co z tymi, którzy nie mają wystarczających oszczędności i borykają się z problemami zdrowotnymi? Dla wielu seniorów dodatkowa waloryzacja może stanowić jedyne rozwiązanie ich problemów. Często emeryci zmuszeni są do oszczędzania na leczeniu, co może wpływać na ich zdrowie i samopoczucie. W takich przypadkach podwyżka emerytury może poprawić ich dostęp do opieki zdrowotnej i innych podstawowych usług. Choć waloryzacja emerytur to nie rozwiązanie wszystkich problemów, może stanowić pierwszy krok do poprawy sytuacji osób starszych. Co jeszcze możemy oczekiwać po wprowadzeniu dodatkowej waloryzacji? Jakie mogą być kolejne kroki, które rząd powinien podjąć, by poprawić sytuację emerytów? Z pewnością, waloryzacja to tylko jedno z działań, które mogą poprawić życie seniorów, ale nie rozwiązuje ono wszystkich problemów. Warto zastanowić się, co jeszcze może zrobić rząd, aby emeryci czuli się bezpieczniej i pewniej w obliczu rosnących kosztów życia. Pierwszym krokiem może być zapewnienie lepszej opieki zdrowotnej dla osób starszych. Jak pokazują badania, emeryci w Polsce często borykają się z niedostatecznym dostępem do usług medycznych. Warto, by rząd pomyślał o większym wsparciu w tym zakresie, tak aby seniorzy nie musieli obawiać się o swoje zdrowie i nie byli zmuszeni do rezygnowania z leczenia z powodu braku funduszy. Kolejnym krokiem powinno być wprowadzenie programów wsparcia dla osób, które mają problem z samodzielnym życiem. Rząd mógłby pomyśleć o zwiększeniu liczby domów opieki, a także o wsparciu dla rodzin, które zajmują się osobami starszymi w domach. Dodatkowa waloryzacja to zdecydowanie krok w dobrym kierunku, ale to dopiero początek drogi. Jakie będą dalsze decyzje rządu, które mogą pomóc emerytom? Czas pokaże. Jednak jedno jest pewne, problem seniorów w Polsce nie zniknie za jednym razem i musimy być świadomi, że tylko kompleksowe działania mogą przynieść realną poprawę ich sytuacji. Warto również zauważyć, że dodatkowa waloryzacja emerytur, mimo że jest krokiem w dobrą stronę, nie jest wystarczająca, by rozwiązać problemy całej grupy seniorów w Polsce. Wiele osób starszych nie ma wystarczających oszczędności, by poradzić sobie z rosnącymi kosztami życia, a emerytura, mimo podwyżki, wciąż nie jest w stanie pokryć wszystkich wydatków. W takim przypadku emeryci są zmuszeni do podejmowania trudnych wyborów, rezygnują z leczenia, z podstawowych potrzeb życiowych, czy po prostu żyją na granicy ubóstwa. Choć każda podwyżka jest ważna, to wciąż brakuje długofalowych rozwiązań, które kompleksowo poprawią sytuację seniorów w Polsce.
Rząd, podejmując decyzję o dodatkowej waloryzacji, zyskał wiele pozytywnych opinii, jednak nie można zapominać o dalszych wyzwaniach, które stoją przed politykami. Na przykład, jak zapewnić emerytom bezpieczeństwo finansowe w dłuższej perspektywie, gdy inflacja wciąż jest na wysokim poziomie? Jak zadbać o system opieki zdrowotnej, który powinien być bardziej dostępny i przystępny dla osób starszych? To pytania, które wciąż pozostają otwarte. Warto, by rząd kontynuował reformy, które będą miały na celu nie tylko zwiększenie wysokości świadczeń emerytalnych, ale także poprawę jakości życia seniorów na wielu innych frontach. Tylko kompleksowe podejście, uwzględniające różnorodne aspekty życia seniorów, może przynieść realne zmiany.